Zaczynamy. Pierwszy mecz upośledzenia Among Usa. Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Impo. Gramy upośledzenie Among Us. Jak się bawicie? Ja się bawię prześwietnie. Zaczynam kartę. Zaczynam ją. Robię... Zrobiłem ją. Tak się właśnie robi kartę w Among Usie upośledzonym. Dzień dobry wszystkim, witam serdecznie. E, upośledzony Among Us polega na tym, że wszyscy są upośledzeni, wszyscy mają kolor i, i kolor. I to tyle w sumie upośledzonego Among Usa. Nie polecam i nigdy nie polecam. I koniec. Tak właśnie działał upośledzony Among Us. Dobra. Czekaj, zrobię sobie questa. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra. Co, robimy tego Laurengina? No robimy tego Laurengina, zróbmy go. Hop. Parapuch. O, na górze mam coś do zrobienia, zróbmy na górze. Nie z głowy to, to miejsce całe. Hop. I git. Uuu.
Um,
No tak nie ciało.
Biały, w sensie czerwony nick.
Dobra, to byli pewnie impostorzy, możemy skipnąć i grać dalej.
Zginął w adminie.
Nie możesz tłumaczyć ników, mówisz po prostu kolor.
Ale to dwóch!
O nie.
Dwie osoby zginęły, dwie osoby zginęły.
To byli.
No to biały- Biały, biały leżał w adminie.
Nie no, żartowałem, możesz tłumaczyć.
Biały, biały żyje.
Ale...
Biały jest niewinny.
Ale biały żyje przecież.
No to fake info wam podaję.
Tak, ja
Jestem impostorem.
No to ja już nie wiem.
Biały to impostor, ja bym białego walił.
Biały jest niewinny.
Dobra. Czerwony nie żyje.
Czemu biały jest niewinny?
Ja
To jest pewne.
Ponieważ ja jako czarny i biały byliśmy po prawej stronie mapy i byliśmy ciągle z sobą.
No to wędkill.
Zabili double killa we dwoje.
Dobra, Dobra, no to cyjankowy.
No dobra.
Ja bym białego walił na głowę.
Ale dlaczego?
Ale cyjankowy, że czarny?
A, tak, A jeżeli, jeżeli ciało byłoby, jeżeli ciało było tam, gdzie była karta, to w takim razie jasno-zielony zabił i poszedł ten.
dowody.
I, i jesteś biały,
Ciało było na górze stołu.
był?
Ale mamy tylko jednego
Jesteś biały, to jest wystarczający dowód.
A kto był w
Ja-
Co?
adminie?
Oj, nie chciałem zagłosować.
Jasno-zielony, a czarny zabił.
Mówisz zielony.
Jasno zielony mówisz.
No to zielony zabił.
Jasno, zielony,
No, tak, tak, czarny.
czarny.
No dobrze, jasno-zielony zabił.
Okej.
Nie, no to teraz powiedziałeś fake info, bo możesz powiedzieć tylko zielony.
No, No fake info.
A zielony to jest ten.
Nie, no ja, nie, ja mówię kolor postaci.
Dobra, no to okej, może być, może być.
No czemu mnie?
Nie, wywaliliśmy, nie tego, a to może tamtego drugiego mieliśmy wywalić.
Dobrze, jednego impostora mniej.
Bo on powiedział, że jasno zielony, a tamten
O, jednak nie.
O, nie wiem.
drugi był zielony.
Ja mówiłem, że to białe, co?
Mówimy tylko kolor, nie czy jasny, czy ciemny.
To G G gierka chyba, dwóch zabili, w sumie trzech zabili, double kill tera i koniec.
Koniec gry! A to jakieś lightsy może odpalcie, to ja to automatycznie wyłączę. Będziecie mogli naskoczyć. Wiresy, czemu nie? Pup, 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 pup. Uuu. Ale mnie ktoś uratował przed białym, ale mnie ktoś uratował.
Ale musimy walić impostora, bo inaczej koniec gry jest, nie?
Biały nie żyje.
Dlaczego?
Bo jest dwóch
Ale...
No jeden zginie i...
impostorów i jest pięciu ludzi, jeden zginie i się kończy gierka.
A, okej.
To mamy duży procent szans.
Ja głosuję na jasno-niebieskim.
Nie, no to daj powody.
To nie, to nie on.
Nie możesz tak mówić.
A.
Nie możesz mówić jasno niebieski, nie możesz mówić, musisz mówić tylko cyjankowy.
Możesz powiedzieć biały.
Nie, możesz powiedzieć cyjankowy albo ten.
Dobrze, powiedział...
Cyjankowy, cyjankowy.
A, to jest cyjankowy kolor, okej.
No daj powody, daj powody, no.
Nie wiem.
Znaczy, no bo y, biały śmierdział w tamtej rundzie.
Nie...
Co? Kiedy niby?
Jak, jak
Gdzie?
No.
śmierdział w tamtej rundzie, jak całą rundę był ze mną?
No ktoś powiedział, że to on.
Nie, nikt tak nie mówił.
No to ty jesteś drugi. <laughs> Nie. Nie żyje czerwony.
Biały nie żyje.
Czerwony nie żyje, a czerwony to kolor impostorów, więc S.
Jest to albo różowy, albo zielony.
Hmm.
Twoja mama jest zielony.
Którym ja jestem?
Zielony, różowy.
A, tym.
Dlaczego zielony? No to wywalmy zielonego, bo się nie zgadza.
Głosuję bez powodu. Od razu.
Ja się nie zgadzam z waszymi poglądami, są
Na,
Okej.
złe i, i
na kogo zagłosowałeś zielony w
Niemiły
wnoszą złe rzeczy do
ogóle?
jest żółty.
państwa.
Żółty, na kogo?
Żółty jest niemiły.
Nie, i- to jest różowy, to jest różowy, to jest różowy. W sensie...
No, nie, nie zgadzam się.
Nie, bo czekajcie, bo na mnie wale. E, niebieski. Nie, kurde, też na mnie.
No to na niebieskiego.
E, nie, lewy górny róg, lewy górny.
Tego elo.
Na kogo zagłosowałeś, cyjankowy?
Na zielonego.
I, i... Zaraz kwestia.
No mówię wam, że to...
Zielony, na kogo
Dobra, to
I tak
zagłosowałeś?
Dobra, nie.
przegramy i tak przegramy, więc...
Żółtej racji nie,
Nie, do, dobra,
Ale to jest...
nie, nie mam.
dobra.
To jest ten niebieski, no.
Na żółtego?
No, no bo żółty na mnie bez powodów normalnie.
Dobra, to ja żółty.
G G, G
No to elo z
No i
G.
tym żółtym.
przegraliśmy.
Łatwo, łatwo, łatwo.
To będzie Marasek i Hadesiak.
Pokczam.
Łatwo.
Też tak uważam.
Chciałbym być.
Łatwo.
Marynarzem i wygrałem.
Ale Marasek sto procent.
No jak to ja?
No wiedziałem.
Ja mówiłem, że biały, czyli
Leć.
A przepraszam bardzo, ale kiedy, kiedy niby
niebieski.
Damian,
Nie
kill padł?
Damian, jesteś...
wiem, Hadesiak mnie wywalił totalnie bez powodu.
Damian, jesteś totalnym debilem.
No, impostor może. No, dobra. Nie wiem, z kim gram, ale gram impostorem. To jest najważniejsza rzecz, jaką można w sumie zrobić. I zamierzam ją zrobić. I pobić się ze wszystkimi teraz, patrzcie na to. Okej, lightsy jako pierwsze, już tak szybko. Pójdę tutaj, kogoś walę na górze. Ja mu przywalił szczerze. O!
<laughs> To było zabawne, muszę przyznać. <laughs>
Ej, to ty byłeś, tak? To ty byłeś.
To umarł czarny,
Nie, ale ja zobaczyłem to i ja tak...
Nie, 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 w sensie mówię, że to ty, to, to,
aka cyjankowy, tak?
Cyjankowy.
ty stałeś ze mną, tak?
W sensie, no bo ja tak jakby wbiłem na górę, w sensie to w ogóle było przy zrzucie liści. Ciało?
Gdzie, gdzie? A.
Ja sobie patrz, kafeteria, tam gdzie jest zrzucanie liści.
Ale gdzie na górze? Aha.
I ja sobie stoję, jest ciało i tak, aha, jest ciało. I ja podchodzę do tego ciała, chciałem je w ogóle zasłonić i przyszedł zielony, więc yy, no nie
To zielony.
Zasłonić?
wiem. No chciałem zasłonić.
Nie, ja, ja za tobą cały czas chodziłem.
Aha.
I tak, tak...
Nie, w sensie po prostu, w sensie to ja byłem w szoku, że było tutaj ciało, więc imo to pewnie był Xen, ale nie wiem, którym
Ale, ale... Ale...
To zielony, w
kolorem jest Xen.
Ale ja tak sobie myślę, stajesz przy tym i tak,
sensie czarny.
No czemu znowu ja do cholery?
no zreportuj, zreportuj, a ty, a ty stoisz w miejscu.
No bo ty
Ale
Bo...
zawsze zabijasz tam w tym miejscu.
pytacie, gdzie jestem tej?
Bo poszedłeś chwilę po tym za mną,
Nie, nie, nie.
Dobra, głosuję na siebie, wywalone.
y, a ja odchodziłam od liści.
Ej, Xen, ale Xen to jest twoje firmowe zagranie, zabicie przy liściach.
Wywalone, gramy.
Ej, w sumie racja.
Wszyscy na mnie głosować, wywalone.
Ale na kogo?
To nie zabijaj tam, Xen.
Jaki masz kolor?
Chwila, czyli na kogo
Jaki masz kolor, Xen?
Który to jest Xen?
głosujemy? Na
Na
Jaki masz kolor?
kogo?
On ma zielony.
czarnego, nie, zielonego.
Czarny nie... A, ten czarny, okej, dobra. Bo jeden czarny nie żyje, dobra.
Ale na czarnego czy zielonego?
Musiałem się upewnić, musiałem się upewnić.
No na czarnego.
A, to źle zagłosowałem.
Czarny, tylko jeden czarny żyje. A ktoś to zagło... Aha, chwila, a różowy, a niebieski.
Miał być zielony!
Okej.
Dobra, dzięki.
O Boże.
A.
O lol.
Aha.
Brawo, brawo.
Walcie się wszyscy.
To za typy, nie wierzę.
Fajnie tam się czyściło wenty w elektryku, nie?
Okej, dobra. <laughs> No serio.
Dobra, to kto czyścił te wenty?
Ale w poprzedniej rundzie ogólnie.
A.
A.
Co?
Czemu, czemu niebieski kliknąłeś?
To to jest niebieski.
<clears throat>
Kliknąłeś.
A to ty, Maras, kliknąłeś.
No właśnie, czemu niebieski kliknąłem?
Ale to Maras kliknął.
Nie, to niebieski kliknął.
Ej, wywalamy tego niebieskiego.
Nie, ja różowego wywalam w takim razie.
No Maras troluje, no.
Nie, jaki ten? To różowo-niebieski.
Ej, zagłosować nie
Różowo-niebieski
Sam jesteś
Ale
mogę, ej!
różowo-niebieski.
dwóch różowo-niebieskich.
Nie, bo ty jesteś
Ej!
No to ten drugi.
różowo-niebieski.
Ten... Nie, ty jesteś
Zagłosować nie mogę, zbugowało mi się.
Który drugi?
różowo-niebieski bardziej. Ten z... To nie jest ten z błędem ortograficznym, bo nie da się zrobić z kropeczką. Ten drugi.
Ty, ty Impo nie żyjesz.
Ale jakieś, jakieś, nie, mamy cokolwiek, bo ja nie wiem na czym my...
Nie no, zbug- nie mogę głosować.
No, niebiesko-różowy powiedział, że jest, yy, słyszał wenty.
No nic nie mamy.
Sły,
Ej, czy, czy...
No, to tu...
sły, co?
Słyszał wenty?
Słyszał wenty?
No, widziałem.
No, przecież tam gadał głupoty, więc niech będzie niebiesko-różowy.
Ej, nawet dowodów nie ma, to bez sensu.
Nie.
No to niech się tłumaczy, Boże, no.
Umieram, nie wiem co mam zrobić.
No, ja już nie wiem. Dlaczego akurat ja i ty musieliśmy mieć te same kolory?
Re, reszta coś powie, bo ja nie wiem co mam ogarniać.
Lewy, lewy dolny róg głosuj.
Ej, czy, czy żółty zagłosował?
Który żółty?
Żółty, czerwony, żółty.
No, żółty
Żółto-zielony.
K- Krystian, znaczy czerwony.
No, no nie, no przecież zagłosował.
No przecież... no, on nie zagłosował.
Ale ja nie mogę zagłosować, zbugowało mi się.
Lewy dolny, bo się upewniam.
Nie, nic.
Tak.
W sensie...
Tak. No tak, no to, to jest lewy dolny, to jest...
Ale ktoś inny poprze albo zaprzeczy, bo ja nie wiem. Ja dwie osoby mówię przeciw sobie.
No, ja- Ja zagłosowałem na niebieskiego, ale dla mema. Ale to wyskipnijcie, bo go jeszcze wywalimy.
Dobra.
No bo on słyszał wersję, to się przestraszyłem.
Dobra, okej. E, zielony, zielony, żółty, halo?
Nie mogę głosować, zbugowało mi się.
Zielono-żółty
Nie mam głosu w ogóle, możliwości.
Jak?
No klikam i się nie dzieje.
to G G.
Aha.
Bo jako impostor nie możesz może głosować, nie wiem.
<laughs>
A, wydało się.
Może taką nową opcję w update'cie dodali.
No.
Nowa... nowe D L C, O.
Nerw dla impostorów.
No to jeszcze mamy minutę, możemy o czymś pogadać.
A jeśli by- Powiem ci różowo-niebieski, że jesteś trolem najgorszym.
Hehe.
Niebieski, a ten nie, dobra.
Znaczy, no on jest różowy, a jestem różowo-niebieski.
Nie ty, tylko ten drugi niebieski. Tak, tak, tak.
Nie wiem, czego nie rozumiecie.
Zależy, czy patrzysz najpierw na kolor awataru, czy na nick.
No, chyba właśnie najpierw nick, potem awatar. Chociaż nie wiem, czy, a może od lewej do prawej powinniśmy czytać, czyli najpierw awatar, potem nick.
A może w wskazówkach zegara? Co?
To wtedy wychodziłoby różowo-niebieski.
No to w prawo.
Chyba że tarczą zegara jest postać.
<laughs> Zależy skąd zacznie.
Tarczą zegara jest postać, no to niebiesko-różowy jest.
Jeśli zaczynasz od góry, to w teorii pierwszy powinien być nick. Nie?
No pierwszy nick.
Nie. <laughs>
Jak nie?
No jeśli no zegara, no tak, no.
Zaraz, ale to jak to? No ale zaczynamy od której godziny?
Nie, nie, co ty?
<laughs>
No od... No bo co wy gadacie?
Co?
Od trzeciej, tak?
Ja nie wiem, ja, ja mam P M na kompie, to ja nie wiem.
Bo możemy mieć wskazówkę albo na trzeciej, albo na y, dziewiątej.
What the fuck? Nie rozumiem, nie rozumiem.
Impo ma P M na kompie, to on nie wie.
Tak.
Dobra. Nie mam już pojęcia.
Polecam, pijemy.
Impo kup przycisk.
No!
A, okej.
O, dobra, uff.
Hej, prawie.
Chyba nie ten niebiesko-różowy.
Różowo-niebieski miał być.
Dobra. Musimy komuś walić. Ja to se sfejkuję, żeby ten niebieski sobie nie myślał, że co on jakiś dobry jest. Co ten niebieski robi? Ty niebieski myślisz, że dobry jesteś. Chyba się mylisz. Chyba się mylisz, niebieski. Nie jesteś dobry ani trochę. Myślisz, że dobry jesteś? Nie, nie jesteś. Patrz, ja ci pokażę. Ja ci pokażę. Powiem wam, że easy giera!
Yy.
Ja.
Nie rozumiem.
Ktoś, ktoś, kto był przy górnym o dwa na końcu się skapnął, ale nie miał czasu już.
Ja, ja biegłem już do góry.
A, to było o dwa.
Kto, kto był, kto, kto był ze mną impostorem?
Ja ciągle stałem przy reaktorze.
Kto był ze mną impostorem?
Ja byłem impostorem.
Dajcie impostora.
Mamy impostora, <laughs> więc fajowo. Mi się podoba, mi się podoba. Miałem pomysł taki fajny. Walnąłbym kogoś tak tutaj gdzieś na szybko. Na szybko bym tam kogoś tak, tak szturchnął sobie. Byłby ktoś też, żeby podejść, czy nikogo by nie było? Dobra.
S.
Ale, ale wy robicie sobie jaja?
<laughs> Łatwo, łatwo, łatwo.
Serio?
Naprawdę Hadesiak był przy dolnym reaktorze, ja poszedłem na górny i on go po prostu zrobił, a nikt nie przyszedł?
Serio?
<laughs> Bo ja zabiłem typa z dołu. <laughs>
I- No, ja szedłem do reaktora, ale zabił mnie.
Ja biegłem, ja byłem już, już byłem przy...
Ale dlaczego wcześniej nie biegniecie?
Ja, ja z prawej strony biegłem!
Ja mówię, o, osiemnaście sekund, mówię.
Ja z Navigate'a biegłem!
Oj, oj, ale łatwo, łatwo.
Najlepsza runda impostorów świata.
<laughs> Ale wiadomo, kto jest najlepszy jako impostor, wiadomo, kto jest najlepszy.
Ja pierdolę. Ja tam mówię, dobra, biegnę, patrzę na dole cyjankowy. Mówię, dobra, to idę na górny. Nie robię, mówię, dobra, to jest impostor sto procent. I takie, aha, dobra, nikt już nie przyjdzie.